Sześciu mężczyzn zagrało w grę polegającą na utrzymaniu równowagi na pochylonej podłodze. Kto utrzyma się najdłużej, wygra sto tysięcy rupii. Kto straci równowagę, wpadnie prosto do zimnej wody. Najpierw wszyscy poszli do supermarketu, żeby kupić potrzebne rzeczy. James wziął cztery mocne magnesy. Jack postanowił założyć strój przypominający trampolinę, żeby łatwo się zginać i utrzymywać równowagę. Max kupił drabinkę linową. Tony wybrał gumkę recepturkę. Alex przypomniał sobie o starej, mocnej taśmie, dzięki której mógł łatwo przykleić się do ściany. Henry w ogóle nie poszedł na zakupy. Powiedział, że jego sposób będzie zupełnie inny. Po godzinie wszyscy wrócili i zaczęli przygotowywać swoje patenty. Henry wyciągnął stary dywan, złożył go na pół, przykleił do podłogi i sam wszedł do środka. Prosta metoda, ale wyjątkowa. Potem podłogę pochylono aż do siedemdziesięciu pięciu stopni. Tony pierwszy zaczął mieć kłopoty. Musiał trzymać się gumki, co było bardzo męczące. Reszta bawiła się świetnie i śmiała się z niego. Mimo to się nie poddał, ale nagle gumka pękła i wpadł prosto do zimnej wody. Następnie przyszedł czas na wyzwanie z koszykówką. Kto nie trafi, ten zostanie obrzucony balonami z wodą. Max rzucił piłkę i trafił prosto do kosza. Henry, leżąc, też zdobył punkt. Tony również rzucił idealnie, ale piłka Alexa nie wpadła, więc zaczął dostawać balonami z wodą. Jego ubrania zmokły, a taśma powoli zaczęła się odklejać. Henry próbował go uratować, ale Alex był już zmęczony i wpadł do wody. Zostały cztery osoby. Potem pojawiło się nowe wyzwanie. Trzeba było napełnić pistolet wodny wodą z kubka. Zamiast tego wszyscy zaczęli oblewać się nawzajem. Max prawie spadł, ale jakoś się uratował. Po chwili strój Jacka się zepsuł i on również wpadł do wody. Zostali tylko Henry, James i Max. Minęło kolejne dwadzieścia minut i Max, zmęczony, spadł. W finale zostali Henry i James. Henry spokojnie leżał w dywanie, więc James uznał, że go nie pokona i sam wskoczył do wody. W ten sposób Henry został zwycięzcą tego wyzwania. A tak w ogóle, ile procent baterii macie teraz w telefonie?